Aktualnie dzieci z naszego powiatu przebywają w domach dziecka oddalonych nawet po trzysta kilometrów od miejsca ich wcześniejszego zamieszkania, co w przypadku, gdy dziecko posiada biologicznych rodziców, którzy chcieliby się z nim spotkać, znacznie utrudnia kontakt.
Dlatego też podjęliśmy decyzję dwa lata temu o wykonaniu projektu budowlanego. Ten projekt ma wszystkie uzgodnienia i pozwolenia. Projekt również przewiduje lokalizację. Tutaj korzystamy z własnego terenu, z własnego zasobu, czyli działek wolnych znajdujących się w Gościnie przy naszym D P S-ie.
Teraz realizacja tej inwestycji znacznie się przybliżyła, ponieważ wczoraj został ogłoszony na nią przetarg.
Będzie wisiał około trzydziestu dni na tablicy, czyli około początku lutego poznamy potencjalnych wykonawców, zbadamy oferty i zakładam, że gdzieś koło piętnastego dwudziestego lutego podpiszemy umowę na realizację tego obiektu z terminem wykonania dziesięciu miesięcy, czyli biorąc pod uwagę kalendarz, będzie to koniec grudnia tego roku.
Będzie to obiekt wybudowany pod klucz, a jego koszt to trzy miliony sześćset tysięcy złotych.
Kwestia samego wyposażenia w meble, urządzenia, całą kuchnię, lodówki, pralki, tego typu rzeczy, no będziemy starali się tutaj pozyskać poprzez różne działania charytatywne i tutaj już mamy takie pewne pierwsze zgłoszenie. Kołobrzeska Izba Gospodarcza zadeklarowała kwotę dwudziestu pięciu tysięcy złotych, za którą zakupimy pewne elementy związane z tym obiektem.
Dom dziecka będzie mógł przyjąć około czternaścioro dzieci.
Czy będziemy go prowadzili sami, czy też będzie to zadanie zlecone, na które ogłosimy konkurs? Dzisiaj bardziej skłaniamy się ku sytuacji, aby ogłosić konkurs i prowadzenie tego domu dziecka przekazać jakiejś organizacji, fundacji, pewnemu jakiemuś towarzystwu. Dzisiaj są to domy dziecka w innym charakterze, tak? To nie są już duże, gdzie by przebywało kilkadziesiąt dzieci. One mają bardziej charakter domu rodzinnego, gdzie na przykład nie ma jadalni, tylko jest wspólna kuchnia, wspólna jadalnia. Każde dziecko będzie miało swój kąt, pokoje będą w większości dwuosobowe, jeden pokój będzie trzyosobowy. Będzie to również pokój dla osoby niepełnosprawnej. Gdyby się okazało, że któreś dziecko ma jakąś dysfunkcję ruchową, to taki pokój przystosowany do osoby niepełnosprawnej będzie.
Cały obiekt będzie budynkiem parterowym, a jego powierzchnia nie przekroczy czterystu metrów kwadratowych. Warto też dodać, że bliska odległość do D P S u może dać szansę pensjonariuszom obu placówek na zawiązanie nowych więzi.
Ja bardzo mocno liczę, że te więzi emocjonalne pomiędzy mieszkańcami D P S u a dziećmi zlokalizowanymi tutaj mieszkającymi w domu dziecka się nawiążą. Tak? Wspólne wyjazdy, ogniska, być może wspólne spędzanie świąt. Przecież to będzie odległość zaledwie kilku metrów, tak? Będą korzystali ze wspólnego podwórka, więc zakładam, że być może jest to, trudno tutaj nazwać pewien eksperyment, ale pewien projekt, który jest po raz pierwszy w Polsce realizowany, gdzie te funkcje społeczne będziemy mogli łączyć. Liczę na jakichś przysywanych, przyszywanych babcie, przyszywanego wnuczka, dziadka, tego typu rzeczy. No, jest tam wiele osób, które przecież posiadało rodziny i być może będzie chciało tam jakieś więzi emocjonalne, to jest z podopiecznymi naszymi nawiązać. Wydaje mi się, że z obopólną korzyścią i dla podopiecznych D P S u, no i dla samych dzieci, które będą w tym domu mieszkały.
Jak mówi starosta Tomasz Tamborski, jest szansa, że tegoroczną Wigilię dzieci spędzą już w nowym, rodzinnym domu dziecka.